Do you understand? Go to Mark.
Otwórzcie teraz Ewangelię Marka.
Bible's falling.
Moja Biblia rozpada się na kawałki, ale została użyta w dobrym celu.
It's so well used.
Pozwól, że kupię ci nowy pamiętnik.
<laughs> Were you hearing Holy Spirit or something there?
Najwyraźniej słyszysz od Ducha Świętego.
She said, it's time.
Powiedziała, że jest czas na to, abym dostał nową.
I'm going to have to go pray about that.
Będę musiał pomodlić się o to i spytać Pana, co o tym myśli. Proszę, otwórzcie ze mną szybko trzeci rozdział Ewangelii Marka.
Go to Mark 3 real quick with me, real quick. Mark 3:13, and I know we probably covered this in the school, but because in the first week we talked about intimacy, but it's just good to rehash some things and keep some things.
Prawdopodobnie mówiliśmy o tym fragmencie już wcześniej na szkole. W czasie pierwszego tygodnia mówiliśmy o bliskości z Bogiem, ale powtarzanie rzeczy jest naprawdę istotne.
Somebody just said to me, I was down in Virginia, they said, you know, you say so many of the same things over and over and over, and I love it.
Ostatnio, po tym jak skończyłem głosić w Virginii, ktoś do mnie podszedł i powiedział: powtarzasz w kółko, w kółko, w kółko to samo, a mi się to tak podoba.
That's what they said to me. You have to understand how gospel that is, how gospel it is to say the same thing over and over again.
Musicie zrozumieć, że właśnie tak wygląda Ewangelia. Ewangelia to powtarzanie w kółko tego samego.
Paul writes, he says, it's not tedious for me to write the same thing over and over again because for you it's a safeguard.
Paweł powiedział: nie męczy mnie mówienie wam tego samego, ponieważ dla was stanowi to zabezpieczenie.
It's in Philippians.
W drugim rozdziale listu do Hebrajczyków jest napisane: trzymajcie się tego, co usłyszeliście, tak abyście nie odeszli od tej nauki.
Hebrews 2 says, take earnest heed of the things you've heard, lest you slip away. 2 Peter 1 says, Peter says, I write these things even though you know them and are established in them.
W drugim rozdziale Piotra, pierwszym rozdziale Piotr pisze: piszę wam o tych rzeczach, mimo że znacie je i jesteście w nich ugruntowani.
But I believe it's good for me to stir you by reminding.
Jednak wydaje mi się, że dobrze będzie, gdy pobudzę was poprzez przypominanie.
There's so many places.
Jest tak wiele fragmentów, które potwierdzają biblijność tej zasady.
Here. So it's scripture for me to say the same thing, but it's not because I don't have anything else to preach.
Głoszenie w kółko tego samego jest bardzo biblijne. Nie robię tego dlatego, ponieważ nie mam innych tematów do głoszenia.
It's because some things are so important they need to be understood because they're foundational.
Po prostu pewne rzeczy są tak istotne, że musimy je zrozumieć. Są fundamentem.
And if the root's good, the tree's good.
Jeżeli korzeń jest dobry, to i drzewo jest dobre, a jeżeli drzewo jest dobre, to owoce są dobre.
And if the tree's good, the fruit's good. So let's get rooted and grounded in love and spring up as trees of righteousness, the planting of the Lord, that he might be glorified.
Dlatego musimy być ukorzenieni i ugruntowani w miłości. Wtedy rozkwitniemy jako drzewa sprawiedliwości. Wydamy wtedy owoc dla Jego chwały, który Go uwielbi.
Yeah. Okay? And he went up on the mountain.
Następnie On udał się na górę.
Now here's these guys that he's talking to in Matthew 28.
W 28 rozdziale Ewangelii Mateusza on rozmawia z tymi samymi chłopakami.
It's the same guys. That's why I turned you here.
Właśnie dlatego chciałem, żebyście zerknęli na ten fragment.
In Matthew 28, he's sending them, right?
On w 28 rozdziale Ewangelii Mateusza ich wysyła.
He's telling them all authority's been given to me in heaven and earth.
Mówi: został mi dany wszelki autorytet na niebie i na ziemi.
See, the earth is the Lord's and the fullness thereof.
Ziemia jest pańska i wszystko, co ją napełnia.
I understand that the whole world's in the sway of the wicked one.
W King James jest napisane, że cały świat został przyciągnięty na stronę złego, że poszedł za jego wpływem.
That means they're just going with the tide of selfish desire and lust, going with the tide of temptation and flesh.
Polskie tłumaczenie mówi, że cały świat tkwi w niegodziwości.
He's the god of this world. In other words, people have come under his dominion, so to speak, by agreeing with him and yielding with his pleasure and his stuff and blah.
Szatan jest Bogiem tego świata. Innymi słowy, ludzie są częścią jego królestwa. Zgodzili się na jego panowanie. Poddali się przyjemnościom i rzeczom, które on im oferował.
You see what I mean? But who knows that God is still God?
Ale przecież mimo tego Bóg nadal jest Bogiem.
He says in Luke,
Zobaczcie, co mówi w Ewangelii Łukasza.
we got to do this.
Musimy dojść do tego fragmentu.
It's a school. I can't just preach this stuff out.
Jesteśmy na szkole. Nie mogę tylko mówić wam, co jest w Biblii.
We got to look at this.
Look at Luke 4, verse 5.
Zajrzyjcie do 4 rozdziału Ewangelii Łukasza, 5 wersetu. W tym fragmencie diabeł kusi Jezusa.
It's the devil tempting Jesus. The devil taking him up on a high mountain, showed him all the kingdoms of the world in a moment of time.
Wziął go na bardzo wysoką górę. Pokazuje mu wszystkie królestwa tego świata. Ewangelia Łukasza, 4 rozdział, 5 werset.
Luke 4, chapter 5. I hear all them pages up there.
Słyszę, jak przewracacie kartki, więc poczekam na was. Uwaga, jesteście gotowi?
Verse 5, Luke 4. You ready? Okay. The devil taking him up on a high mountain showed him all the kingdoms of the world in a moment of time.
Werset 5. Wtedy wyprowadził go diabeł na wysoką górę i pokazał mu w jednej chwili wszystkie królestwa świata.
And the devil said to him, watch, all this authority I will give you and their glory for this what?
I powiedział do niego diabeł: patrzcie na to. Dam ci całą tę potęgę. Inne tłumaczenie używa słowa autorytet. Dam ci całą tę potęgę i ich chwałę, ponieważ zostały mi przekazane. O czym on mówi?
This authority, this glory, this, isn't that amazing?
O autorytecie i o chwale. Czy to nie jest niesamowite? Gdy Bóg stworzył człowieka w ogrodzie, dał mu całą ziemię w posiadanie.
When God made man in the garden, he gave him the earth. He said, subdue the works of my hands.
Powiedział do niego: czyń ją sobie poddaną.
Tend the earth, govern it, keep it, have dominion over every creeping thing, and even the creep, right?
Zajmuj się nią, dbaj o nią. Miej autorytet nad wszystkim, co pełza po ziemi.
The creep. So he has authority, he has dominion over the earth.
A więc człowiek miał autorytet i władzę nad ziemią. Prawdą jest to, że szatan w tym fragmencie próbuje Jezusa zwieść, ale nie robi tego używając do tego samych kłamstw.
Here's Satan telling Jesus all this authority. He's not just deceiving him here. He's trying to deceive him, but he's not just lying. He's actually making a point that, look, this was handed to me.
W tej kwestii akurat mówi prawdę. Mówi: potęga i chwała tego świata została mi przekazana.
This was delivered to me. It was set on my doorstep, and I can give it to anybody I want.
Przyniesiono mi je prosto pod bramę mojego królestwa i ja dam tę potęgę i chwałę komukolwiek zechcę.
Watch. He says, all this authority I will give you and their glory.
Jeśli więc oddasz mi pokłon, wszystko to będzie twoje.
Isn't it amazing that Jesus is here to gain back all the authority in heaven and earth, and the devil's cutting in front trying to counterfeit that giving and the giving of that authority?
Czy nie jest niesamowitym to, że Jezus przychodzi na ziemię po to, aby odzyskać z powrotem autorytet i władzę? Wie, że zostanie mu przekazana wszelka władza na niebie i na ziemi. Diabeł jednak próbuje podrobić to przekazanie władzy i dać już dostęp do tej władzy Jezusowi wcześniej.
A false sense of he's trying to deceive him and counterfeit and shortcut and make it all about Jesus having the authority instead of Jesus representing the Father and loving the world.
Proponuje go zwieść przez to, że daje mu drogę na skróty do jego celu. Chce, żeby Jezus pomyślał, że ostatecznym celem jest to, żeby on miał autorytet, a nie reprezentowanie Ojca i pokazywanie Jego miłości do człowieka.
It's a power trip. It's just twisted.
Diabeł chce, żeby Jezus zachłysnął się ideą władzy.
But there's a point here we've got to see.
Musimy zobaczyć jednak, co tutaj jest napisane.
I will give you and their glory, for this has been delivered to me, and I give it to whoever I wish.
Dam ci ich całą potęgę i ich chwałę, bo zostały mi przekazane i daję je komu chcę.
Oh, Jesus, you're amazing.
Jezu, jesteś niesamowity.
He says, therefore, if you will worship before me, all will be yours.
Więc jeżeli oddasz mi pokłon, jeżeli uwielbisz mnie, wszystko to będzie twoje.
Who knows that that's a setup, and that's deception, and that's twisted.
Chyba jasnym dla nas wszystkich jest to, że to była pułapka.
Watch this. Jesus answered and said to him, get behind me, Satan, for it is written, you shall worship the Lord your God, and him only shall you serve.
Zobaczcie, w jaki sposób Jezus mu odpowiedział. Idź precz ode mnie, szatanie. Jest bowiem napisane: Panu swemu Bogu będziesz oddawał pokłon i tylko Jemu będziesz służył.
So from that moment on, what did Jesus do in his life? When you see me, you see the Father.
Co po tej sytuacji Jezus mówił cały czas?
I know where I come from.
Wiem, skąd przyszedłem, wiem, dokąd zmierzam.
I know where I'm going. The Father's always with me because I always do what he says to do.
Mój Ojciec jest zawsze ze mną.
I don't do anything but the will of him who sent me.
Ja zawsze wykonuję Jego wolę. Nie wykonuję żadnej innej woli, tylko wolę tego, który mnie posłał.
The whole way through. So He's worshiping the Lord with his life.
Przez cały czas uwielbiał Pana swoim życiem.
He's serving him the whole time. And now he dies as a man,
Przez cały czas służył Mu swoim życiem. Następnie umarł jako człowiek. Był doskonały, bez żadnego grzechu.
sinless, blameless, as a lamb, as a man, as a lamb slain.
Umarł jako baranek, umarł jako człowiek.
<sighs> He raises from the dead for our justification.
Następnie zostaje wskrzeszony z martwych dla naszego usprawiedliwienia.
And in Matthew 28, he rises up and says, all authority has been given to me.
W 28 rozdziale Ewangelii Mateusza Jezus powstaje i mówi: Wszelka władza, wszelki autorytet na niebie i na ziemi został mi przekazany.
What happened? He took the keys of death, hell, and the grave.
Co się stało? On zabrał z rąk szatana klucze śmierci i piekła.
He took the authority that Adam passed on through deception and gave to the devil.
Zabrał mu autorytet, który został mu oddany przez Adama w wyniku zwiedzenia.
He took it from him by being the perfect sacrifice, sinless and sin-free.
Stał się doskonałą ofiarą i dzięki temu mógł zabrać od niego ten autorytet.
And now all that authority comes to Jesus.
Cały ten autorytet został przekazany Jezusowi.
Now what's Jesus do?
Co więc z tym autorytetem z powrotem robi Jezus?
He gives it back to man just like God did to Adam in the first place.
Oddaje ten autorytet człowiekowi, ponieważ to samo zrobił Bóg na samym początku.
It's all there.
To wszystko jest napisane w Słowie.
God breathed into Adam.
Bóg tchnął w Adama, wtedy Adam stał się żywą istotą.
Adam became alive. Jesus raised from the dead and breathed into his guys.
Gdy Jezus po zmartwychwstaniu tchnął w swoich uczniów, życie zamieszkało w ich duchu.
Life came into their spirit. Come on, it's all there.
Wszystko to znajdziecie w Piśmie.
Mark 3, I turned you there, didn't I?
Wcześniej mówiłem wam, żebyście otworzyli trzeci rozdział Ewangelii Marka, więc lepiej zajrzyjmy do niego.
We probably should read it. Yeah, I'm so happy.
Wybaczcie mi moje emocje, ale mnie to tak cieszy.
Forgive me, I'm just so happy. I am pumped.
Naprawdę mnie to cieszy, jestem tym tak podekscytowany.
Do you know this gospel doesn't get old to me?
Wiecie, ta Ewangelia nigdy mi się nie nudzi.
Oh, it's so fresh.
Cały czas jest dla mnie tak świeża.
Because every day there's mercy, freshness, and fresh grace every day.
Każdego dnia Boża łaska jest dla mnie świeża i nowa.
Yeah. <laughs> Mark 3, we're going to try to do this.
Trzeci rozdział Ewangelii Marka.
He went up on the mountain and called to him those who he himself wanted.
Potem wszedł na górę i wezwał do siebie tych, których sam chciał, a oni przyszli do niego.
Wow.
Po ustanowieniu 12 on ustanowił 70 kolejnych, a potem powołał nas wszystkich.
He appointed 70 more. He called all of our hearts. Those who he predestined, he called.
Tych, których przedtem znał, tych też przeznaczał.
Those who he called, he justified. This is Romans 8, I'm quoting.
Tych, których przeznaczył, tych też powołał, a których powołał, tych też usprawiedliwił.
Those who he justified, he glorified.
A tych, których usprawiedliwił, tych też uwielbił.
Glorify? By filling us with the same spirit that raised him from the dead.
Uwielbił nas poprzez wypełnienie nas tym samym duchem, który wskrzesił go z martwych.
So if any man's come to him, if any man's desired him, it's because he's been wooed and called by him.
Człowiek szuka Boga tylko dlatego, ponieważ został wcześniej przez Boga powołany i pociągnięty do samego siebie.
So are we all called?
A więc czy wszyscy jesteśmy powołani?
Does he want us all?
Czy Bóg chce nas wszystkich?
Are we his choice?
Czy jesteśmy Jego pierwszym wyborem? Czy jesteśmy spełnieniem Jego pragnienia?
Are we his desire? Hello? So are you the called of the Lord?
A więc czy jesteś powołanym przez Pana?
Yeah. So he called to him those who he himself wanted.
A więc On wezwał do siebie tych, których sam chciał.
Well, he's wooing all men, isn't he?
On pociąga do siebie wszystkich, czyż nie?
At this point, it was reserved to who?
W tamtym momencie jego powołanie ograniczało się do 11 osób.
Those 11, because he was imparting to them. He had intimacy with them.
Chciał w nie inwestować.
He was preaching the gospel to all men, but to these men, he imparted something.
Miał z nimi intymną relację. Głosił Ewangelię wszystkim, ale w tych wybranych mężczyzn coś składał.
Why? Because he's about to commission them after he raises from the dead, and he's going to send them out as the nucleus, if you will, of the church that is.
Dlaczego? Ponieważ w swoim zmartwychwstaniu wiedział, że to będą ci, których pośle na cały świat. Wiedział, że to dzięki nim powstanie Kościół, który istnieje do dzisiaj.
Where you get this? They're Going to carry that torch.
Mieli być tymi, którzy poniosą po nim pochodnie.
They're going to be fruitful and
Mieli być płodni i rozmnażać się.
they're going to tend and keep the earth, the garden.
Mieli być tymi, którzy zaopiekują się ziemią i będą ją uprawiać.
They're going to subdue the earth, not be subdued by it. And they're going to be fruitful and sound familiar?
Tymi, którzy będą czynić ją sobie poddaną, będą płodni i będą rozmnażać się. Czy brzmi to dla was znajomo?
Goodness. He went up on the mountain. He called to them who he himself wanted.
Poszedł na górę i wezwał do siebie tych, których sam chciał, a oni do niego przyszli.
And oh, look at this good news. And they came to him. Thank God.
Dzięki Bogu za to, że oni do niego przyszli.
Don't run from him. Come to him.
Nie uciekajcie od niego, ale przychodźcie do niego.
Don't hide. Don't get in denial. Don't do injustice to your own heart and soul.
Nie ukrywaj się przed Panem, ale zamiast tego poddaj się Mu.
Yield to him. Amen? Then he appointed 12.
Następnie ustanowił 12.
Look what he appointed them to.
Zobaczcie, do czego ich ustanowił.
What did he appoint them to? To be with him.
Ustanowił ich po to, żeby z Nim byli.
What's first?
Co zatem jest najważniejsze? Jak bardzo cenne i intymne to jest.
How intimate and precious is that? He didn't appoint them to go do miracles.
Nie ustanowił ich po to, żeby czynili cuda.
He appointed them to be with him.
Ustanowił ich po to, żeby z Nim byli.
Do you hear the intimacy of that?
Czy czujecie, jak bardzo intymne jest to zaproszenie?
Do you hear relationship?
Czy czujecie, jak bardzo Bóg jest relacyjny?
Do you hear love?
Czy czujecie w tym powołaniu Jego miłość?
Oh. They appointed him that they might be what?
Ustanowił ich po to, żeby z Nim byli.
With him. And look at the order.
Ustanowił ich po to, żeby z Nim byli.
Because see, if this isn't the order, you'll go without him.
Zobaczcie, jaka jest kolejność rzeczy. Jeżeli w twoim życiu nie taka jest kolejność rzeczy, będziesz szedł i robił różne rzeczy, ale bez Niego.
You go because you're with him.
Idziemy służyć, ponieważ z Nim jesteśmy.
You don't go because that's what qualifies you to say you're with him because you went.
Nie idziesz służyć, ponieważ mówisz, no, byłem z Nim przez chwilę.
You go because you're with him.
Idziesz służyć, ponieważ jesteś z Nim przez cały czas. Relacja z Bogiem jest czymś ogromnie ważnym.
Relationship is huge. You don't live without the grace of God.
Nie możemy żyć bez Bożej łaski.
You don't go. Watch, it says, how can they hear?
Jest napisane, jak oni uwierzą w Ewangelię, jeżeli nigdy jej nie usłyszeli?
How can they believe if they haven't heard? How can they hear if they have no one to preach to them?
Jak mogli usłyszeć, jeżeli nikt im nie głosił?
And how can they preach if they haven't been sent?
Z kolei jak mogą głosić, jeżeli nie zostali posłani? Wiesz, jaki krok poprzedza bycie posłanym?
Guess what sends you? Being with him.
Bycie z Nim.
Because when you're being with him, you become one with his heart and you have to go.
Kiedy jesteś z Nim, stajesz się jedno z Jego sercem. W którymś momencie czujesz, że po prostu musisz iść i głosić.
Do you see the concept?
Nie wiem, czy rozumiecie tę koncepcję.
When you're with him, you become one with him.
Kiedy jesteście z Nim, stajecie się z Nim jedno.
His heart is yours.
Twoje serce staje się podobne do Jego serca.
And to go in his heart is to go in your heart.
Życie w oparciu o Jego serce staje się życiem w oparciu o twoje własne serce.
That's why every Christian, whether they're taught this or not, is conscious at times of people and feeling like it ought to go step in and maybe go pray or encourage, and they're not sure how to, and kind of pull back, but they're conscious, they're aware, they know they could have done.
Z tego powodu każdy chrześcijanin ma takie momenty, w których czuje, że powinien coś zrobić, że powinien pójść z kimś porozmawiać albo się o niego pomodlić. Tak często jesteśmy świadomi tego, że coś mogłoby być zrobione.
Because it's God's heart inside of it.
W naszym wnętrzu odzywa się wtedy Boże serce.
Love them.
Bóg mówi nam, ja ją kocham.
Yes, you can. Yes, you can.
Tak, możesz to zrobić.
Oh, yes, you can.
Oczywiście, że możesz to zrobić.
Who's ever been in that situation?
Kto z was wie, o czym mówię?
<laughs> Who's ever been in the one when you were so aware that it was available and you so wanted to, but you just weren't?
Kto z was był w takiej sytuacji, w której był całkowicie świadomy tego, że należy wkroczyć i coś zrobić, ale jednak wycofał się i nie dał rady tego zrobić?
I think we've all been, and you just kind of find reasons why maybe you shouldn't.
Zazwyczaj wtedy wymyślamy sobie powody, dla których prawdopodobnie nie mamy tego robić.
But you sure can't deny that the opportunity's there, and you feel pulled, and yet you pull back, and you feel pulled, and you pull back.
Jesteśmy jednak całkowicie świadomi tego, że jest okazja do tego, żeby komuś coś dać.
Who's ever been through that?
Czujemy się pociągani przez Boga, jednocześnie się wycofujemy.
Why?
Kto z was był kiedykolwiek w takiej sytuacji?
It's because it's God's spirit in you. It's his heart. You're one with him, and God's attention is there.
Doświadczasz tego, ponieważ jesteś z Nim jedno, ponieważ Boży Duch jest w tobie.
Z tego powodu wynika to napięcie.
God's heart is saying this.
Boże serce coś ci pokazuje.
You wouldn't even think that way apart from him.
Bez Jezusa nawet o tym byś nie pomyślał.
You'd be just busy about yourself.
Byłbyś przez cały czas tylko skupiony na sobie i świadomy swoich myśli i spraw.
Really?
Na pewno byłoby tak w większości przypadków.
Most of the time. He appointed them that they might be what?
Wybrał ich i ustanowił ich po to, żeby z Nim byli.
With him. Oh, and from that place, right?
Dopiero po okresie bycia z Nim Jezus chciał wysłać ich po to, aby głosili.
That he might send them out to preach. So being with him is what sends you out.
A więc bycie z Jezusem jest tym, co wysyła ciebie, aby głosić.
That they might be with him, that he might send them out.
Ustanowił ich po to, aby z Nim byli, aby mógł potem ich wysłać.
Hear purpose?
Czy słyszycie, jak wiele jest w tym powołania?
Hear order?
Czy widzicie też, jaka jest kolej rzeczy? Gdy w twoim życiu ma miejsce ta kolejność, dopiero wtedy idziesz w duchu i w Bożej łasce.
Man, that way you're going by the Spirit, you're going in grace. It's not, well, if you're a Christian, you better go out.
Wielu z nas myśli, no, skoro jestem chrześcijaninem, to muszę głosić.
You ought to be loving on people. If you're a Christian, you need to do that.
Jeżeli jestem chrześcijaninem, to muszę okazywać ludziom miłość.
No, we shouldn't even have to preach that. We should preach, be with him, and then he cultivates love in our heart.
Szczerze, to nie powinniśmy nawet musieć o tych rzeczach mówić.
And all of a sudden when we hear go, we go, yeah, why not?
Powinniśmy głosić przesłanie o tym, że musimy być z Jezusem. Przez bycie z Jezusem nasze serce jest wypełniane miłością.
And even if we're still getting over ourselves in areas and building confidence and still have to stir ourselves to cross certain lines, we so understand it's God.
Następnie, gdy Bóg mówi do nas idź, zrób to i tamto, my mówimy dobrze, nie ma sprawy. Oczywiście czasem będziemy musieli przekraczać nasze granice komfortu, ale dużo łatwiej się to robi, kiedy wiesz, że to Bóg ciebie posyła w konkretnej sytuacji.
You follow me? I'm laying a real simple, big-time foundation, simple to understand before we get into the rest of this week, because we're going to talk about loving people all week and just some good stuff will be.
Mówiąc to, zakładam pośród nas pewien fundament pod to, o czym będziemy mówić przez cały tydzień. Będziemy mówić o okazywaniu ludziom miłości.
That they might be with him, that he might send them out to preach.
Poruszymy naprawdę fajne tematy.
So it must be important
Ustanowił ich po to, aby z Nim byli i aby ich posłać do głoszenia Ewangelii.
to be with him.
A więc bycie z Nim musi być bardzo istotne.
It must be just as important to be sent out to preach, because how can they hear if they have no one to preach?
I tak samo istotne musi być bycie posłanym. Dlaczego? Ponieważ jest napisane, jak oni mają usłyszeć Ewangelię, jeżeli nikt nie został posłany.
How do they know love if they haven't met you?
W jaki sposób oni mają spotkać się z miłością, jeżeli nie spotkali ciebie? Dlaczego myślimy, że Bóg musi się objawić każdemu poprzez sen?
Why do we just think God has to show up in everybody's dream?
Och, bracie, my jesteśmy tacy duchowi.
We're so spiritual, brother. We just believe God will invade their dreams.
Wierzymy, że Bóg po prostu objawi im się we śnie.
Well, wonder if he wants to say hi through you.
Co jeżeli Bóg chce powiedzieć do nich cześć przez ciebie?
<laughs> Oh, my goodness. <laughs> You guys all right?
Mam nadzieję, że się jakoś trzymacie.
<laughs> Preaching good back here, ain't I?
Powiem wam, że to jest naprawdę dobre kazanie.
<laughs> Told you having a good weekend.
Mówiłem wam wcześniej, że mam za sobą świetny weekend.
<laughs> I am so pumped.
Jestem tak podekscytowany, że trudno mi jest to wszystko w sobie zatrzymać.
Oh, my goodness. That he might send them out to preach.
I aby ich wysłać na głoszenie.
Uh-oh, uh-oh.
Zaczynają się problemy. A więc w tym wszystkim musi być zaangażowana kwestia autorytetu.
There has to be authority involved in it. Oh, my gosh.
Czy w następnym wersecie w waszych Bibliach jest użyte słowo moc czy autorytet?
Does your Bible say power or authority? Because if it says power, the word is actually authority.
Jeżeli wasze tłumaczenie mówi o mocy, to wiedzcie, że słowo tam użyte oznacza autorytet.
Power and authority are the same. It's the same Greek word, but it's a different word than power like dunamis.
Użyte tu słowo w greckim oznacza zarówno moc, jak i autorytet, ale nie jest to słowo dunamis, które zazwyczaj tłumaczy się jako moc.
You follow me?
Tutaj powinno znajdować się słowo autorytet.
Authority. The best word here is authority.
I aby mieli autorytet do uzdrawiania chorób i wypędzania demonów.
To have authority. Might be better to understand authority than power to heal sickness.
Prawdopodobnie lepiej jest chodzić niż w zrozumieniu mocy do uzdrawiania chorych.
All weekend, I was, oh my goodness, because I
Przez cały weekend w duchu odbierałem pewne rzeczy. Gdy usługuję, czasem odczuwam pewne rzeczy.
perceive certain things when I'm ministering certain ways, and God just loves it.
Bóg pozwala mi na to od samego początku, odkąd tylko jestem zbawiony.
It's been that way since I've been saved practically. I was so aware of the authority of the name of Jesus so many times this weekend, and I found myself saying, oh my goodness, his authority.
W którymś momencie tego weekendu byłem tak świadomy autorytetu, który wynika z imienia Jezusa. Zacząłem mówić takie rzeczy jak: odczuwam, że autorytet Boży jest w tym pomieszczeniu.
Authority is in the room. Do you perceive the authority of our King?
Nie wiem, czy wy też odczuwacie autorytet naszego Króla.
It's in us, it's with us, guys.
Jego autorytet jest w nas, jest w naszym wnętrzu.
He's in agreement. He's saying yes. There's like, the atmosphere was so full of impregnated with authority.
On mówi tak na to, o co się modlimy. Atmosfera była całkowicie nasiąknięta odczuciem autorytetu.
You speak things happen.
W takiej atmosferze, gdy przemawiasz, rzeczy zaczynają się dziać.
You see what I'm saying? It's really cool.
To było naprawdę fajne. My natomiast tak często skupiamy się na tym, żeby chodzić w mocy.
We're trying to have power. We have to understand that all authority is Jesus.
Musimy zrozumieć, że wszelki autorytet należy do Jezusa.
And he said, go, because we're in him.
On powiedział: idźcie.
We're one with him.
Dlaczego?
We're the body of Christ, the embodiment of his inhabitants.
Ponieważ jesteśmy z Nim jedno. Jesteśmy ciałem Jezusa Chrystusa, przestrzenią, jaką On zamieszkuje.
So he wanted them with him that he might send them out to send them out to preach and have what?
Chciał, aby z Nim byli, a potem chciał ich wysłać. Chciał ich wysłać nie tylko po to, aby głosili dobrą nowinę, ale po to, żeby również ze sobą nieśli autorytet.
So not just to preach, but to have authority to heal sicknesses.
Mieli używać tego autorytetu do tego, żeby uzdrawiać choroby.
I've heard this countless times. Brother, it's not always about just healing the sick.
Niezliczoną ilość razy słyszałem, jak ludzie mówią tak: bracia, nie chodzi tylko o uzdrowienie.
It's not just about the sick. People need saved. It's not just about healing the sick.
Ludzie potrzebują również zbawienia.
It seems important to him.
Wiecie, wydaje mi się, że uzdrowienie jest ważne dla Jezusa.
He's the one that talks about it all the time.
On jest tym, który w kółko o nim mówił.
He's the one. It's his fault.
Uzdrowienie jest Jego pomysłem. To z Jego winy dzisiaj o nim rozmawiamy.
I find it everywhere I'm reading.
Gdziekolwiek nie otworzę pisma, czytam o uzdrowieniu. Nie jestem osobą, która szuka cudów i znaków.
Don't take it up with me. I'm not chasing signs and wonders. They follow the believer.
Jest napisane, że one będą podążać za wierzącymi.
They're not lost.
One podążają za mną, nie ja za nimi.
They're hovering over belief, waiting for it to happen.
Znaki i cuda nie zaginęły. Unoszą się nad tym, który wierzy i tylko czekają na to, żeby się zamanifestować.
Belief. Signs and wonders are spiritually following every one of us, waiting for belief.
Znaki i cuda w duchu podążają za każdym z nas i tylko czekają na moment wiary.
They're not lost.
One nie zostały gdzieś zatracone. To my często gubimy naszą wiarę, ale znaki i cuda bardzo dobrze wiedzą, gdzie są.
Belief gets lost. Signs and wonders know right where they are. <laughs> They're waiting to happen.
Znaki i cuda tylko czekają na to, żeby się wydarzyć.
Come on, I'm just trying to be understandable and simple.
Mam nadzieję, że to rozumiecie. Staram się mówić o tym jak najprościej się da.
I'm not trying to be silly.
Nie próbuję brzmieć głupkowato, ale chcę wam pokazać, jak bardzo to wszystko jest proste.
I'm trying to make this as plain. It's so plain. It's so simple. Watch. To have authority to heal sickness.
I aby mieli autorytet do uzdrawiania chorób i wypędzania demonów.
So God must want to heal the sick if he's going to give us authority to do it.
Jeżeli Bóg daje nam autorytet do uzdrawiania, to oznacza, że chce uzdrawiać.
Do you see why it's important to have a healthy identity?
W kontekście tego, jak ważnym jest posiadanie właściwej tożsamości, jak ważnym jest nie życie w skupieniu na sobie, w poczuciu strachu czy uczynków, jak ważnym jest wiedzieć, że uzdrowienie nie zależy od ciebie, jak ważnym jest wiedzieć, że Bóg ciebie wybrał i że jesteś częścią Jego reprezentacji, jesteś częścią Jego najlepszej ekipy, najlepszą osobą, jaką mógł znaleźć.
Do you see why it's important to not be self-conscious? See why it's important to not move in fear and getting the works and think it has to do with you? You're God's elect. You're God's choice. You're the roster of heaven. You're the team of God. You're the best he's got. You're the ones he could find, and it's so good enough.
I jesteś absolutnie wystarczający do tego zadania.
He's happy about that.
On cieszy się z tego, że ciebie wybrał.
And we're going, who, us? Man, what a ragtag team we are, boy.
My zamiast tego myślimy sobie, co my? Z nas to jest jakaś piąta liga. W niczym nie różnimy się od apostołów.
No different than the apostles. Good point.
Bardzo dobre spostrzeżenie.
Why is it any different than the men he chose in the first place?
Czym się różnimy od tych, których On wybrał na samym początku?
Us sitting here.
Czym my, siedzący tutaj, różnimy się od apostołów?
Why is it any different? Yeah.
Uh-oh. Sorry, I had no idea.
Przepraszam, nie zdawałem sobie z tego sprawy.
Thank you. We are actually after 12.
Już po 12. Na dzisiaj kończymy, ale mamy jeszcze przed sobą jutro.
So we are done. It's always
Aby mieli autorytet do uzdrawiania chorób i wypędzania demonów.
that they have authority to what? Heal sickness and cast out what? That's amazing.
To jest niesamowite.
Watch this. Watch this.
Patrzcie na to.
Jesus didn't even die, shed his blood, raised from the dead, and he's still Lord, so he could still delegate authority to men to have power over the thing that had them in a vice.
Jezus nawet jeszcze nie umarł, jeszcze nie przelał swojej krwi i jeszcze nie zmartwychwstał. Mimo to nadal był Panem. Był w stanie delegować swój autorytet człowiekowi. Dał człowiekowi autorytet nad tym, co samego go wiązało. To oznacza, że demony nie mają najmniejszej szansy w zetknięciu z Bożą obecnością.
That means demons don't stand a chance in the presence of God. Don't even stand a chance.
Demony nie mają najmniejszej szansy wobec obecności Bożej.
And yet we're afraid of stuff because we don't understand who he is and who we are.
A my tak wielu rzeczy duchowych się boimy.
I'm not talking presumptuous and arrogant right now.
Nie mówię tutaj o duchowej arogancji, ale mówię teraz o prawdzie.
I'm talking plain truth. So the heal the sick.
Dał im autorytet do tego, żeby uzdrawiali chorych.
So is it important to God that people are healed?
A więc czy dla Boga istotnym jest to, żeby ludzie byli uzdrawiani?
Because he's given you authority to do that.
Wygląda na to, że tak, skoro daje nam do tego autorytet.
It doesn't even, I know this will make some people a little frustrated at times, but it doesn't even say to get them into heaven or get them what we call born again.
Wiem, że to, co teraz powiem, prawdopodobnie sfrustruje niektórych z was. Ale Jezus w tym momencie nawet nie mówi o pójściu do nieba czy o nowym narodzeniu. Rozumiem, że Bóg chce tego dla każdego człowieka.
That's God's heart for every man, I understand. But he wants them to preach and have authority to heal sickness.
On jednak chce, żeby oni głosili Ewangelię i żeby mieli autorytet do uzdrawiania chorób i wyganiania demonów.
That's his intention. He says, go into the city and preach the kingdom's here and heal the sick.
Mówi, idźcie od miasta do miasta. Głoście, Królestwo Boże jest tutaj i uzdrawiajcie chorych.
We've turned it into getting people to quote our prayer and repeat this prayer we came up with about 100 years ago called the sinner's prayer.
My to polecenie zamieniliśmy na powtarzanie modlitwy, którą wymyśliliśmy 100 lat temu.
We thought we'd help God out, and we have a better idea. Let's just get everybody to quote this prayer.
Pomyśleliśmy, że w ten sposób pomożemy Bogu. Przecież łatwiej będzie nakłonić ludzi do tego, żeby pomodlili się określoną modlitwą.
Jesus said, no, would you go with authority and heal the sick and cast out devils and move darkness off of people so they can see the light?
Jezus zamiast tego mówi, nie, proszę, zamiast tego idź w moim autorytecie. Uzdrawiaj chorych, wyganiaj demony i ludzie zobaczą światło.
Yeah. I'm done. We got to quit.
Proszę was, wstańcie teraz na swoje nogi.
Stand to your feet, would you, please? And let's honor him, honor Jesus.
Czy możemy teraz oddać Jezusowi cześć i chwałę?
Father, we just honor you.
Ojcze, my oddajemy Tobie cześć.
Would you do this with me? Yeah, that's right. Lift your hands to him and just honor him.
Proszę, podnieście ze mną ręce do góry.
It's just a sign of yielding, honor.
Podniesienie rąk do góry jest znakiem uniżenia.
I yield, I adapt myself to you.
Pokazujesz przez to, że poddajesz swoje życie Jemu.
I honor you. I worship you. I lift hands to you.
Panie, uwielbiam Ciebie, podnoszę do Ciebie moje ręce.
I'm like a little child saying, thank you, Daddy, for picking me up, pulling me up out of life, delivering me, making me whole, letting my heart come alive, be filled with hope and confidence in you.
Dziękuję Ci, mój Ojcze, za to, że podniosłeś mnie. Dziękuję Ci za to, że uwolniłeś mnie, za to, że ożywiłeś moje serce.
Thank you. It's not a whim.
Wypełniasz nas nadzieją i pewnością.
It's not presumptuous. It's not a tangent.
Dziękuję Ci, że ta pewność nie jest arogancją, ale jest pewnością, o której mówi Twoje słowo.
It's not concocted. It's right there in your word. So, Father, thank you for letting me run right into you.
Ojcze, dziękuję Ci za to, że pozwalasz mi biec prosto do Ciebie.
And just thank you for calling me and choosing me and building me up for your glory and your name's sake.
Dziękuję Ci za to, że mnie powołałeś, za to, że mnie wybrałeś i za to, że umacniasz mnie dla Twojej własnej chwały.
I know I'm loved. I know your pleasures to give me all that you are.
Wiem, że jestem kochany. Dziękuję, że upodobało Ci się dać mi wszystko to, kim sam jesteś.
I receive it, and I thank you. I thank you that you've created me in your image.
Dziękuję Ci za to, że stworzyłeś mnie na swój obraz i na swoje podobieństwo.
Thank you for seeing fit to see my day.
Moje życie w żaden sposób mnie nie przeraża.
I don't dread life. I value life.
Moje życie jest dla mnie cenne i pragnę w każdej ku temu okoliczności manifestować sobą Twoją miłość.
And I face every opportunity to manifest your love. In Jesus' name.
W imieniu Jezusa.
Amen.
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 Bless you guys. I love you guys.
Kocham Was i błogosławię.